Polski Kongres Przedsiębiorczości określany jest jako największe wydarzenie gospodarcze w kraju. Z tej okazji Kortowo odwiedzili przedstawiciele Komisji Europejskiej, eksperci do spraw gospodarki, prezesi zarządów, rektorzy uczelni oraz władze miast i gmin z całej Polski. Siódma edycja tego wydarzenia odbyła się w Olsztynie. Wybór Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego jako miejsca obrad nie był przypadkowy.
Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Elblągu to dwie uczelnie wyższe, które odpowiedziały na naszą chęć zorganizowania tego wydarzenia, zaprosiły nas do regionu i muszę przyznać, że poprzez wszystkie edycje, w których odbywało się Polski Kongres Przedsiębiorczości, ta współpraca przebiega, powiedziałbym, książkowo.
Nauka dla biznesu czy biznes dla nauki to jedno z kluczowych zagadnień poruszanych w trakcie kongresu.
Nauka jest po to, żeby wspierać biznes, a biznes powinien chcieć korzystać z usług nauki. Takich przykładów jest bardzo wiele. Realizujemy po pierwsze wiele projektów badawczych, w których liderami są podmioty gospodarcze, a uniwersytet świadczy tak zwane usługi badawcze. Drugi ważny element to bezpośrednie zlecenia ze strony podmiotów gospodarczych na wykonanie konkretnych oznaczeń, czy też wykonanie konkretnych doświadczeń i uzyskanie wyników, które interesują firmę. Trzecia możliwość to oczywiście działalność naukowców, która w perspektywie jest patentowana i tymi patentami chcemy zainteresować podmioty gospodarcze.
Organizatorem kongresu była Polska Agencja Przedsiębiorczości, a współorganizatorem UWM i Europejski Fundusz Rozwoju Przedsiębiorczości. Łącznie ponad 1000 osób debatowało w 26 panelach dyskusyjnych. Ich tematyka była bardzo różnorodna, od ochrony zdrowia w Polsce po polski rynek mieszkaniowy.
Tutaj przy realizacji tych inwestycji kredyt zaciąga spółdzielnia mieszkaniowa, a przyszły lokator z tym prawem lokatorskim wpłaca około 20 do 25% wartości mieszkania, reszta spłaca w dogodnych ratach przez 30 lat.
Dużym zainteresowaniem cieszył się panel dotyczący roli szkolnictwa wyższego. Dyskutowano o nowoczesnym zarządzaniu w uczelniach w związku z wejściem w życie nowej ustawy i w kontekście zmian na rynku pracy i w gospodarce.
Tylko analiz potrzeb wybiegających co najmniej o 5-10 lat do przodu.
Polski Kongres Przedsiębiorczości zaszczycił swoją obecnością Jurgen Tiedje, przedstawiciel Komisji Europejskiej do spraw badań i innowacyjności.
Gość honorowy mówił o dalszych etapach rozwoju gospodarki, o skoncentrowaniu na przyszłość, czyli myśleniu o tym, co pozostawimy dalszym pokoleniom.
So we start currently thinking under Horizon Europe, where do we want to stand in 2030?
Bardzo ważne jest to, co pozostawimy dalszym pokoleniom. Jeżeli uda nam się częściowo odpowiedzieć na to pytanie, to uważamy, że Kongres Przedsiębiorczości, siódma edycja, będzie sukcesem.